Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. Dla tych, którzy nas nie znają, Ania i Paweł Romaniuk, jest, jest też z nami Lila, Lenka gdzieś biega. I pozdrawiamy Was z Czadu. Jesteśmy tutaj od już ponad dwóch miesięcy i zostaniemy jeszcze na jakieś dziesięć. Czad to taki naprawdę czadowy kraj. Ale teraz powiemy troszeczkę więcej o tym, co tutaj robimy, bo mieszkamy tak naprawdę na terenie szpitala, adwentystycznego szpitala w Bere, który...
To jest szpital. Trzy szpitale adwentystyczne są takie w ogóle yy, w samym Czadzie. Tutaj w tym szpitalu na przykład nie ma żadnego lekarza z, z tego kraju, jakby lokalnego. Wszyscy to są lekarze właśnie ze Stanów Zjednoczonych, a tak naprawdę pielęgniarze i pielęgniarki w wielu miejscach robią tu rzeczy, które w Polsce robią normalnie lekarze. No, w szpitalu jakby głównym zajęciem na początku miało być stworzenie pierwszej intensywnej terapii tutaj na, na terenie tego obszaru kraju, ale jakby każdego dnia człowiek y, mierzy się z różnymi y, rzeczami i problemami, które jakby w Polsce już chyba się o tym zapomniało i tutaj jest duży problem z tym, żeby y, był odpowiedni dostęp do elektryczności i ta elektryczność, żeby mogła właśnie być wystarczająca, żeby otworzyć tą intensywną terapię. To jest ogólnie duże bardzo wyzwanie, bo tak jak Ania wspominała, jest tu duża śmiertelność z tego względu też, że przy braku jakby takich bardziej zaawansowanych aparatur i jakby procedur, dużo ludzi po prostu, kiedy coś się zaczyna bardzo takiego już poważnego z ich zdrowiem dziać, no to umiera, bo nikt ich jakby nie podłączy do respiratora, ani nawet nie, nie poda jakiegoś dodatkowego tlenu z tego względu, że, że tego tutaj nie ma, więc wyzwanie jest bardzo wielkie, żeby, żeby właśnie zapoczątkować taką intensywną terapię tutaj i, i ruszyć z tym i pokazać tym ludziom, że y, czasami o to życie można dłużej powalczyć i je się odzyska czasem, a nie, nie od razu skazywać jakby wszystkie te takie większe jakby problemy zdrowotne na śmierć.
Um, czasem zdarza się też tak, że szpital przenosimy do domu. A co to znaczy? E, to znaczy to, że na przykład e, właśnie tutaj z tyłu jest e, nasz domek, w którym mieszkamy przez ten rok i, a, a w nim znajduje się malutka Mercy, która urodziła się mm, półtora miesiąca temu, ważąc y, kilogram i czterysta gram, chyba tak bodajże.
Mhm.
I Mercy jest takim niesamowitym cudem, bo e, kiedy się urodziła, wszyscy myśleli, że, że ona już nie żyje. Jednak u, udało się ją uratować. E, później jej waga znowuż spadała. Był taki moment, że e, przestała oddychać. I to był kolejny cud, bo znajdowała się tam jedna z e, położnych.
która po prostu wiedziała, jak zareagować. I, i od tej pory Mercy cały czas walczy. Mam, mama małej Mercy codziennie się pojawia. Też nie byłaby w stanie tak specjalistycznie się nią opiekować. W szpitalu brakuje personelu, także, także czasem właśnie szpital przenosi się do domu. No ale to jest ogromna radość widzieć jakieś postępy i to, że, że udaje się kogoś uratować. Oprócz tego um, ja zajmuję się tutaj edukacją. Smutna rzecz, bo edukacja w Czadzie jest płatna. I e, udało nam się taki mały projekt stworzyć, że e, szkoła mojej córki, w której ja też pracuję w Polsce, e, zasponsorowała edukację ponad trzydziestu dzieci. E, ale te dzieci oprócz tego, że mogą chodzić do szkoły, przychodzą też do nas na e, trzy razy w tygodniu na dodatkowe zajęcia. E, dostają też w ogóle posiłek. Jak, jak wynika czasem z rozmów naszych z nimi, to, to czasami nie jedzą nic przez cały dzień. Często mają jakieś problemy ze zdrowiem, więc też próbujemy w jakiś sposób im pomóc. Wszystko jest tak naprawdę zupełnie inne, tak? Kredki, kartki to jest nowość dla tych dzieci. One bardzo chętnie przychodzą, bardzo chętnie chcą uczestniczyć w tych zajęciach. I
No, tutaj przy szpitalu jest też takie centrum dożywiania, z tego względu, że bardzo dużo osób, szczególnie dzieci, cierpi tutaj z powodu właśnie niedożywienia. I już od długiego czasu właśnie najbiedniejsze rodziny przychodzą tutaj dwa razy w tygodniu, żeby dostać takie jakby paczki żywieniowe, które mają pomóc właśnie tym dzieciom przybrać na wadze i ro- rosnąć w zdrowiu i w sile. I tam też nasze dziewczyny strasznie się zaangażowały, w sensie nasze dwie córeczki, Lila i Lena, i pomagają właśnie tam pakować te, te paczki żywieniowe, rozdysponowywać je pomiędzy ty, tymi, tymi rodzinami, tymi dziećmi. Taki wyjazd w takie miejsce czasami pomaga przypomnieć, czy uczy, co jest w życiu najważniejsze i że nie jesteśmy, nie wiem, superbohaterami i nie wiem, takimi małymi bogami, którzy wszystko mogą, tylko że ta granica między śmiercią a życiem jest naprawdę bardzo blisko siebie.
taką ważną myślą chciałabym się podzielić, bo jednego dnia, kiedy tutaj właśnie trochę czując się przytłoczonym tym, że, że niewiele mogę zrobić i też, że, że nie do końca wiem, czy, czy to, co chcę robić, jest dobre i czy tak naprawdę będzie pomagać. Rozmawiałam tutaj z jedną osobą i ona mm, powiedziała mi takie mądre słowa, że w takich miejscach jak tutaj, Ania, um, po prostu wiesz, że nie możesz polegać na swojej mądrości, bo twoja mądrość tutaj na nic się zda, po prostu musisz prosić Boga o mądrość i, i wierzyć, że On pokieruje twoimi działaniami.
To jest też ogromna lekcja codziennego uczenia się zaufania Bogu i, i polegania na Nim. Więc zachęcamy bardzo, zapraszamy do Czadu i nie tylko.
Tak, w Polsce jakby jesteśmy przywiązani, że o, ja robię tylko to, nie wiem, na jakimś zawodu jestem tym i tym, więc jakby tylko się do, do tego nadaje, a tutaj się okazuje, że jest tyle jakby potrzeb i tyle różnych rzeczy, które musisz czasami zrobić, bo nikogo innego nie ma. I nagle się okazuje, że jest pełno rzeczy, które każdy z nas potrafi, tylko nigdy tego nie próbował, no nie?
Że wszędzie są możliwości do działania. Jak ktoś czuje, że Pan Bóg go powołuje, żeby ruszył gdzieś dalej, to zapraszamy i tym...
Zapraszamy. Pełno jest takich miejsc i, i możliwości zawsze się otworzą. Tylko trzeba jakby być otwartym na to, to co się dookoła ciebie pojawia. Papa, papa.
To, to my żegnamy.